Zajmij bank? Okej, zajmuję.
Okej.
Wow! Ptycho, będziemy zakładać swoje własne banki!
Ej, patrz, ja też mam swój.
Jak myślisz, kogo bank będzie lepszy, mój czy twój?
No. Mm, na pewno będzie mój lepszy, na tysiąc procent.
A, to się jeszcze przekonamy. Idę w takim razie rozwijać nasz nowo powstały bank.
No, zobaczymy, zobaczymy, cwaniaku.
Co my tu mamy? O, odebrałem pieniążki, ale zero pieniążków jest. Jak to? A, bo to...
O, ja stówkę odebrałem.
Tutaj się dopiero robią pieniążki. Jakim cudem stówkę odebrałeś?
Ej.
O, ja też stówkę!
No tutaj na tym zielonym, na tym zielonym, tutaj dostajesz kasiorę.
Dobra, odbieram. O, już mam dwie stówki, a ty już masz trzy.
A ja już trzysta. Ej, kupuję nowe rzeczy, kupuję, teraz mi nowe dropią.
Nie. Muszę cię, muszę się do, do ptysia włamać. Spójrzcie, widzowie, mam kij baseballowy, którego nie zawaham się użyć.
Ej.
<laughs> O, kładę drugiego dropera. Yo! Ej, co tu się wydarzyło? Co tu się pojawiło?
Co tam się dzieje?
E, mam bardzo dużo różnych rzeczy. O, tutaj silverowe sztabki, e, sztabki srebra chyba tutaj powstają.
A tutaj masz miedź i tutaj masz e, miedź i żelazo.
Tak, tak, ale zobacz. O, dobra, ruszają te sztabki, już się bałem, że nie będą się ruszać.
I co?
E, no luz, zarabiam sobie pieniążki, a ty tam, stary, lepiej się szykuj.
A. Ej, złodziej, złodziej!
Ej, walczymy z złodziejem, dobra, tylko ja mogę cię okradać.
Złodziej! To patrz to!
O, dobra.
O, właśnie. O.
Ej, ale to znak... O, do mnie też idzie złodziej! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma!
No. To trzeba uważać.
<laughs> Ej, czyli już wiemy, że to jest tak naprawdę na złodziei ten kij, kij baseballowy, żeby się bronić.
No, dokładnie.
Okej. O, ty już masz tysiąc sto, dobra, czekaj, ja zaraz będę miał też tysiąc i wtedy, widzowie, odbiorę nową maszynę, którą tam mamy, uwaga.
No.
Jest, mam!
O, ja też mam.
I uwaga, gdzie ta maszyna jest?
Mam złoto.
Gold dropper, yo! Ale kozacko wygląda, daj mi złoty, daj mi sztabkę złota.
Ej, będziemy mieli największy bank normalnie w mieście, nie? Zobacz, że tutaj wszyscy klienci do nas przyjdą.
Tak. Tak, i będziemy mogli tutaj, stary, naprawdę zrobić machinę zarabiania pieniędzy.
No. <laughs>
Am, nam, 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 więcej pieniążków, siedemset pieniążków, osiemset.
A jak nazwiesz swój bank? Jak twój bank będzie się nazywał?
To i to w bank, to i to w bank.
To i to w bank.
<laughs> Brzmi jak bankowo, nie?
O, a moje...
<laughs> To i to w bank.
E, ptysia, e, ptysia u Kasia. E, znaczy Kasia, kasa u ptysia, sorry.
Kasa u ptysia, dobre, dobre. Ej, okej. Będę teraz musiał pozbierać dwa i pół tysiąca hajsu.
Ej! Ale ty masz mamony, no co ty? Ja też muszę pozbierać.
No. Uważaj, złodziej, złodziej, złodziej!
O nie!
Walcz z nim!
U ciebie, a u ciebie też idą?
Dobrze, dobrze, uważaj, on cię zabierze zaraz. O, dobra, udało się. Uff.
A do ciebie też chodzą złodzieje?
O!
Ej, to jest złodziej, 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 dawaj.
Też mam, też mam złodzieja! Walka, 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 walka! Nie, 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 nie zabieraj, nie zabieraj! O, uff.
O, chciałem ci już pomóc, nie? Bo tutaj musisz współpracować ze sobą.
Dzięki, stary. Dobra, co to za blok tutaj? Platinum dropper. O, platinowy dropper wy, wyrzuca jakieś platinowe rzeczy.
Ej, ja też go biorę.
I co mamy kolejnego?
Ej, platyna, faktycznie.
Ej, tutaj można za sześć i pół tysiąca jakiś kolejny konwejor zrobić.
Wiesz co? Ja chyba kupię sobie ściany teraz, bo ja bym chciał, żeby mój bank wyglądał jak bank, no.
Myślisz?
Ale w ogóle zauważyłeś?
I żeby był bezpieczniejszy, co nie?
Tak, zauważyłeś, że ta taśma taka produkcyjna tak się kręci fajnie?
<laughs>
Widziałeś to? Zobacz.
Puka, Ej, faktycznie ona serio działa, a to nie jest takie słabiackie.
No, kozacko.
Dobra, sześć.
Ej, mam już trzy koła.
Ja będę zbierał sześć i pół tysiąca, żeby uzbierać na ten tutaj konwejer tutaj, o, to coś.
Dobra, dobra, to ja inwestuję w bezpieczeństwo w takim razie.
Dobra, powodzenia, stary. Ja czekam, aż ta platynowa sztabka y, zarobi tutaj. Jestem ciekaw, jak to będzie dużo.
Dobra, dobra, to zrobimy tak.
Okej, odbieram hajs. O! Mam osiem i pół tysiąca, stary!
Skąd tu masz tyle siana? A ja mam prawie dziesięć tysięcy.
<gasps>
S, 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 S.
Ej, co ja kupiłem? O, szybciej, stary, tak!
Co?
Kup sobie zamiast ścian. O, nie, kupiłeś już ścianę?
No?
Ten konweyor, on przyspieszy ci znacznie yy, zrzucanie tych sztabek.
Nie? Okej, dobra, to kupuję to, kupuję to. Ej, faktycznie, ej, to dużo szybciej wtedy jest.
I już, stary, już mam osiem tysięcy, więc chwila, moment i już mogę rozwijać.
Ej, biorę drzwi. <gasps> Patrz, patrz.
Hmm, co by tu rozwinąć?
Patrz, co mam.
Co masz? Wow, ale ściany, ptyś, to jest prawdziwy bank, a nie jakiś podrabianiec.
No. No teraz prawdziwy bank, no.
Ja mam dziewięć tysięcy dziewięćset i rozwinę sobie, czekajcie, sto jeszcze potrzebuję dolarsonów i patrzcie, rozwinę sobie zamiast tych pierwszych platinum. O!
Ale masz kasiory, nie?
Spójrzcie na to, teraz dwie sztabki będą zrzucane zamiast jednej. Będę podwójnie zarabiał.
Ej, to się opłaca, no.
Wow!
Ej, czyli ty Platinum chyba najlepiej się opłaca, nie?
Tak, zacznij, zacznij od upgrade'owania platinum i potem dopiero inne, bo tak e, będzie najlepszy sposób po prostu, stary.
Teraz inwestować. Okej, to ma sens.
Ja ci polecam, to i to słowo, to i tylko jak ci poleca.
Dobra.
Następnie potrzebujemy osiem i pół tysiąca na resztę rzeczy. Mamy pięć dwieście.
Ej, złodziej mi wszedł!
O nie, żeby ci hajsu nie zabrał, stary.
Już, już, już mi kradł, już mi kradł.
Uważaj.
piętnaście procent kradzieży było.
Ej, ej!
U ciebie też jest.
Mam też kolejnego złodzieja u siebie. Dobra, rozwalony, super. I mam hajs na upgrade goldena.
Dobra.
Patrz, no i teraz złoty tutaj działa, ładnie.
O, to nice.
Dobra, odbieramy sobie hajsik i słuchajcie, teraz rozwiniemy sobie iron, czyli żelazny. I zaraz będziemy mieć tak naprawdę całą produkcję na najwyższym poziomie.
Żelazo.
I skupimy się wtedy na rozwijaniu tutaj na przykład właśnie ścianek, na przykład tutaj wejścia, żeby czasem nie dostały się tutaj.
No ja kupiłem drzwi, nie?
A, już drzwi! Ej, tu, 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 tu już się nie dostaną do ciebie ci złodzieje jedni.
No nie no, dostaną, ale trochę później, no bo oni umieją też drzwi otwierać.
<laughs> O, no i proszę bardzo, drugi rozwinięty i został mi tylko ostatni.
Uuu.
Czy mogę odebrać hajsik, żeby to rozwinąć? Zaraz to będę miał. O, o, jeszcze raz. pięć dziewięćset mam, jeszcze chwilkę. siedem czterysta, osiem czterysta i pięknie! Żelazo teraz tutaj wypada.
Ale kasiory!
Ej, dobra.
Mega dużo kasiory, no.
Będzie tyle hajsu, będzie tyle. O, platinowe teraz spadły.
Trzeba na złodziei uważać. Oj, złodziej u mnie!
U ciebie? Dobra, to zaraz w takim razie będzie u ciebie, e, u mnie. Właśnie, bo zawsze jak jest u ciebie, to potem u mnie. Uwaga!
Tak, tak, tak.
Ło, moja pierwsza ściana! I teraz złodziej co? Nie dostaniesz się tutaj. Ha, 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 złodzieju, możesz, możesz pomarzyć.
Haha, cwaniaczek.
Zobacz, on na ścianę patrzy. Ha, ha.
Ej, czekaj, idę do niego, idę ci pomóc. Ej, to jest jakiś inny złodziej.
Ej, dostał się!
Chodź, cwaniaku, co ty będziesz mi tutaj Wojtka okradał?
A! Dobra.
Dobra, musiałem ci pomóc, bo sam byś nie dał rady oczywiście.
Udało się. No, oczywiście, że nie, oczywiście. Dobra, stawiam kolejną ścianę. Iś! Ale pięknie, już mam dwie ściany, a ty ile?
Okej, okej.
<laughs> Hehe, ptycho.
Ja mam dwie też, no dwie.
Ej, to dobra, to muszę cię przegonić.
A masz ulepszone wszystko, czy nie masz wszystkiego ulepszonego?
Tak, mam wszystkie te tutaj maszyny uz- uzbrojone na maksa. Teraz już tylko rozwijam ścianki.
O.
O, ostatnia ściana i zobaczymy, co będzie dalej z naszym bankiem. Uwaga.
Ej, zrobiłem. Co to jest? Drugie piętro? Tak, to są schody!
Co?
piętnaście tysięcy.
To będzie... Ej, to ja nie wiedziałem, że można mieć drugie piętro. Myślałem, że to będzie jednopiętrowe w ogóle.
Nie, stary, to będzie największy bank, największe przedsiębiorstwo świata. Do naszego banku będą zostawiać pieniądze naj, najbardziej e, bogate osoby.
No dobra.
Elon Musk.
Elon Musk!
Elon ma.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Widzę, że myślimy o tym samym. Spójrzmy, jak to wygląda.
Ej, nie, Elon Musk to będzie musiał chyba nasze dwa banki mieć, bo my nie pomieścimy jego kasiory.
Wow. Dobra, to podzielimy się pół na pół. Pół do mojego banku i pół do twojego, okej?
Dobra, musimy tak zrobić, no.
<laughs> Dobra. I patrzcie, mam równe piętnaście tysięcy, więc lecę na schody. Yo! Spójrz. O nie! Jedziemy ukraść hajs!
Ej, złodziej!
Ukradł mi hajs!
Uważaj, uważaj na złodzieja.
Nie! Rozwalę cię, rozwalę cię.
Jestem ciekaw, co się dzieje, jak kradnie kasę.
Yes. Jest stealing proces, widzisz? trzydzieści pięć procent zrobił ze stu, no to dobrze mu poszło.
No.
O, tutaj jest kolejny konweyor, czyli kolejna maszyna, dzięki której będziemy jeszcze szybciej zarabiać. Kosztuje dziewiętnaście tysięcy końców, więc muszę na to zarobić.
Dobra, ja zaraz będę miał już piętnaście, będę miał kolejne piętro.
Okej. Ej, jest laser, który pewnie ochroni nas przed złodziejami, więc bardzo fajnie.
Ej, właśnie, ten laser jest dobry, tak, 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 ten laser to widziałem, że jest bardzo potrzebny.
Tak? Dobra, dobra, to potem go sobie damy.
No, bo...
Najpierw muszę te konwejery na maksa rozbudować.
No.
Brakuje mi tutaj tylko tak niewiele, bo mam trzynaście tysięcy hajsu, a potrzebuję dziewiętnaście, żeby rozbudować sobie na górze.
Okej. No.
O, mam siedemnaście.
Czekaj, a na dachu coś potrzebuję? Faktycznie dziewiętnaście potrzeba na dachu, dobra, to tyle też muszę zbierać.
Lecimy. Okej, dziewiętnaście koła uzbierane. I kładę tutaj pierwszą linię produkcyjną nową. Eee, I pytanie, hmm...
O nie, złodziej znowu u mnie!
Nie mam niestety... Ojejku, sto piętnaście tysięcy Diamond Dropper, będę miał diamenty produkował!
Chodź, złodziej, złodziej, złodziej u ciebie, złodziej u ciebie, uważaj!
Dobra, dwadzieścia tysięcy potrzebuję w takim razie. Dobra, dwadzieścia tysięcy, już lecę na dół, już lecę na dół.
Oj.
Lecę, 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 lecę. Ej, co on tutaj mi kradnie? No, przestań mi kraść! Dobra, na szczęście.
No, widzisz? Gdyby nie ja, to by cię okradł.
No, dobrze, przecież, że mi pomogłeś, dzięki stary. Ej, ale potrzebuję dwadzieścia tysięcy.
To może mnie zatrudnij, będę ochroniarzem.
Ej, prywatny ochroniarz, pan Ptyś. Uwaga, dwadzieścia pięć koła mam.
Nocna zmiana.
Ej, mordeczko, teraz kupuję sobie nową tutaj rzecz na górze.
Co?
Elo! Wow, ametyst tutaj się produkuje.
Co ty kupiłeś?
To taki specjalny ametyst będzie.
Ej, a kasę?
Co?
Kasę zbierasz tylko na dole, czy na górze też zbierasz kasę?
Na górze te... A, właśnie, chyba tylko z dołu zbieram kaskę, tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy. Patrz, leci ten ametyst, zaraz go odbierzemy. O, i też złodziej tutaj idzie, nie, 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 nie. Pa, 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 pa.
Eee, ej, złodziej mi kradnie!
Pięknie.
sześćdziesiąt procent już miał ukradzionych. siedemdziesiąt pięć.
O mnie tylko piętnaście. <laughs> O mnie jest, widzisz, zabezpieczone wszystko. Czekaj, jestem ciekaw, ile z tego ametystu dostanę. Czy ten ametyst... Dobra, pierwszy ametyst się dostał, ale nie odbieram go tutaj. Odbieram go na dole. Dobra, to...
Na dole, okej, to fajnie.
To idę na dół, potrzebuję trzydzieści trzy tysiące hajsu i wtedy... O, mam dwadzieścia cztery, to nawet szybko leci. Okej, zbieramy, zbieramy. Ej, to jest ten ametyst, patrz!
Ja mam szesnaście.
Ten ametyst mi tutaj wpada. A, bo tutaj spada z góry.
Ej, muszę zobaczyć.
Muszę zobaczyć, idę do ciebie, tylko żeby mnie nikt nie okradł w tym czasie.
Z tego górnego piętra jest taka po prostu rura, która spada na dół. I mam trzydzieści tysięcy.
Pokaż.
Widzisz tu?
Ej, faktycznie! Taki jest faktycznie taka rura, nieźle.
I patrz, taki tutaj jeden ametyst spada. Patrz, zobacz.
Dawaj, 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 dawaj.
Elo. Ej, proszę mi nie zabierać pieniądze.
E, biorę, kradnę. Ej, no uciekam, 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 uciekam.
O, dobra, trzydzieści sześć tysięcy mam, stary, więc e, robię teraz drugi tutaj na górze e, konweyor.
Dobra.
Teraz Ruby Dropper, czyli teraz rubiny będę tutaj tworzył.
Rubiny!
O, ja nie mogę! Poka, poka mi ruby, poka mi jak wypadnie.
Wow.
Yo! Wygląda praktycznie tak samo.
Co to?
<laughs> Dobra, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy potrzebuję teraz. Czaisz jakie pieniądze. Ojej! Proszę stąd wywalać! Proszę stąd wywalać, nie chcemy pana tutaj w naszym składzie.
Ej, stary, a czemu u mnie jest wszystko takie drogie?
O.
A dobra, nie, jednak nie, nieważne, wiesz co, ja, ja myślałem, że dziewiętnaście tysięcy to jest sto dziewięćdziesiąt tysięcy, nieważne, źle pomyliłem.
A co ciebie kosztuje? Ile? Ej, stary złodziej, złodziej, złodziej! Złodziej, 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 złodziej!
Gdzie? Ej! Ubrał dwie trzy, ukradł dwie trzecie mojej mamony.
Eee, serio? Nie, no to ja ci ukradłem.
No. No ej, ja wiesz, że miałem napisane, że ukradnięto mi dwie trzecie mamony?
Naprawdę? To czyli prawdziwego złodzieja miałeś, ja tylko żartowałem, stary.
No? No i taki właśnie jesteś, nie?
<laughs> Ale jazda. Ej, dobra, to wiesz co? Ja chyba sobie zrobię te laserowe drzwi. Yo! Niech się nie dostanie do mojego banku, widzowie, patrzcie.
Ej, no te laserowe drzwi fajne.
Yo, przykozacko, dobra, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie działało na, na te najbliższe e, boty, złodzieje, złodziei.
No te złodzieje, no właśnie.
Nie doceniam tutaj, nie, nie szanuję tutaj, żeby mi jakiś złodziej wbijał. A ty widzę, że już ścianę wybudowałeś tam na górze, lol.
No pewnie. Ła!
Okej, no dobra, to co? To ja zbieram hajs, potrzebuję pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Oj, patrz, jak Ruby tutaj leci.
Hajs, hajs, hajs.
<gasps> I ile teraz dostanę hajsu z tego Rubiego, uwaga. czterdzieści trzy koła mam już łącznie, yo.
Yy, ej właśnie, no to nieźle ci leci, ja potrzebuję jeszcze trzy koła. Ej, złodziej idzie do ciebie.
O, to patrzymy, patrzymy, patrzymy.
Czekaj, a zobaczę. Ej.
A, to jest tylko alarm, łe, to miał być laser.
Aha. Ej, no złodziej do mnie kolejny przyszedł, co?
<laughs> Stary, nie kupuj alarmu, bo to nie warto. Ja myślałem, że on będzie mnie chronić, a to nie chroni.
Myślisz, że nie warto? Ale wiesz, jak będziesz miał dziesięciopiętrowy bank, to warto chyba, nie?
Nie, nie. Znaczy, tak, ale najpierw ja bym rozwinął na twoim miejscu tutaj te właśnie dropery, bo one sprawią, że będziesz zarabiał.
Dobra, to robię tak, robię tak w takim razie, no.
I teraz emeraldy tutaj wypadają, widzowie. I ostatni dropper za sto piętnaście tysięcy będzie kosztował diamentowy. No to co? Zbieramy, widzowie, bo jak widzicie, no tutaj się robi niezła produkcja. Okej, odbieram hajs. Ile tego hajsu będzie?
osiemdziesiąt osiem tysięcy!
osiemdziesiąt! Ja nie mogę! Ale jestem bogaty. O, dziewięćdziesiąt cztery już!
dziewięćdziesiąt cztery! Jak ty to zrobiłeś?
I patrz, emerald mi teraz wpadł i uwaga, sto sześć tysięcy! Ja nie mogę!
Ej, ja nie wiem, stary, patrz ile ja mam też mamony, nie? Mi też to leci nieźle teraz.
Uuu, sto piętnaście, a ty masz siedemdziesiąt trzy, to też bardzo dobrze. Ile potrzebuję na diaksy, uwaga. Ej, mam równe sto piętnaście, to kupuję.
S, S, łatwo.
Yo! I stary, teraz będę produkował masowo diamenty. Mniam, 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 pyszne diamenciki.
No i pięknie.
I wiecie co? Chyba uzbieram sobie trzysta trzydzieści tysięcy na początku, aby ten dropper tutaj na początku rozwinąć diamentowy, bo dzięki temu będę zarabiał znacznie więcej pieniążków. Oj, już mi się to podoba. To jak gdyby nigdy nic, idę sobie odebrać hajs. sto siedemdziesiąt tysięcy!
sto siedemdziesiąt trzy!
Lol.
O lol.
Ej, pożycz trochę. Mogę u ciebie kupić lokatę, jakąś zrobić jakieś może konto w banku?
Mam troszkę. E, można, można, jak najbardziej, dogadamy się pięknie, perfekcyjnie.
<laughs>
trzysta trzydzieści koła potrzebuję, widzowie, ja sobie za te pieniądze najpierw kupię ścianki. Jedna ścianka, druga ścianka i trzecia, i jeszcze jedna.
Ej! To, to zobacz, jak wygląda przed, twój bank, przed tego, przed bankiem.
Co, jest dobrze, fajnie wygląda, dobra, zaraz sprawdzę.
No, musisz to zobaczyć, stary, musisz to zobaczyć.
Ej, mam za czterysta dwadzieścia pięć tysięcy kolejne piętro. O nie! Mam tutaj złodzieja! Ja za tobą, złodziej, ja za tobą. Nie ma, nie ma, nie ma, nie kradnięcia, nie ma kradnięcia, proszę uciekać.
Jest złodziej.
Uff, dobra, udało mi się, odbieram hajs. O!
O, ja już mam też kupione.
Jak wygląda? Oj! Jaki B, jak Bitcoin!
No, ej, faktycznie.
LOL!
Albo inaczej, B jak bank w sumie, nie?
Ej, w sumie tak, no B jak bank, ale ładnie to wygląda, ty.
<laughs> No. Ej, a masz kupiony ten, ten taki konwerter na drugim poziomie, czy coś takiego? Jak to się nazywa?
Na drugim? W sumie nie, a ile on kosztuje na drugim?
Yy, sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Konwejor, znaczy się.
Uuu. Ej, w sumie mogłem go już kupić, ale wiesz co? Poczekam na diaksowe rozwinięcie, bo to myślę, że da nam znacznie więcej.
Ty nie masz jeszcze diaksów?
W sensie mam diaksy, ale drugi level diaksów. <laughs> Stary, o, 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 mordeczkę to nie ma byle jak.
Aha, w ten sposób, no dobra. Ej, zaraz masz już.
O, teraz właśnie mam.
Już możesz, no.
No, lecę to rozwinąć i widzowie, dzięki temu będziemy mieć dwa teraz diamenty zamiast jednego, ale będzie mocno, będzie potęga.
No, epicko, no.
I co, teraz kolejne będę rozwijał Emerald Dropper, tak, tak, na luzie.
O!
To będzie dawało nam naprawdę bardzo dużo i nasz bank rozwinie się dzięki temu szybciutko.
Złodziej. Ej, ale fajnie, że są ci złodzieje, szczerze.
O!
W sensie coś ciekawego wtedy, nie? Masz taki dreszczyk, że ktoś ci może zabrać to, co masz.
Ta. Ta, na pewno fajnie, że mi kradną. Na pewno fajnie. Nie, ja się nie, nie podoba mi się to. Ej, ptyś, złodziej, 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 ptyś, złodziej, złodziej.
<laughs> Ty jesteś złodziej, no przestań, wiesz, wiem, że to ty jesteś.
Tyś, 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 pobieranie pieniędzy ptysia, pobieranie pieniędzy ptysia.
Oddawaj mi mamonę, to jest moja. No zejdź stąd. Ej, ja nie mogę... Wiesz, że nie mogę zabrać pieniędzy, jak jesteś na tym?
No to nie zabierzesz pieniędzy. Idź.
No daj, no usuń się!
Nie ma, nie ma, nie ma. Ej, dobra, wracam, bo mnie zaraz okradną mnie zaraz, wracam.
No nie, no ty cwaniak. O, dziękuję.
Halo, zapraszamy wszystkich do banku, to i to Sława i Ptysiosława.
<laughs> Wszystkich złodziei chyba, chyba złodziei wszystkich zapraszamy.
Nie, złodziei nie zapraszamy. Do złodziei mówimy out. Nara. Dobra, sto osiemdziesiąt koła mam, a potrzebuję, a, dwieście dziewięćdziesiąt. To jeszcze chwilę poczekamy.
A, to jeszcze trochę.
Uwaga, odbieram. O, i już mam. <laughs> Idę na górę.
Udało ci się?
Idę na górę. Jasne, że tak. Ej, ile diaksów tutaj się tworzy. Nice, dobra. Elo, emeraldowe stworzyłem, ale pięknie. Teraz potrzebuję dwieście dwadzieścia tysięcy. I teraz będę te pieniążki zarabiał mega łatwo. O, już się nie mogę doczekać. A potem kolejne piętro. I na kolejnym piętrze znowu pieniążki będą wpadały jak nigdy.
Ej, a właśnie, a co będzie wpadało na kolejnym piętrze?
No.
Przecież mi się zdaje, że to jest już większość takich szlachetnych metali.
No właśnie. No przecież zobacz ten...
Może bitcoiny.
Jak ten bank może być duży?
<laughs>
Zastanawiam się, czy jest jakiś limit?
Mhm.
Czy to będzie wieżowiec, czy to będzie taki normalny bank? No, zobaczymy.
No teraz jest taki normalny, ale faktycznie jak będzie wieżowiec, co?
<gasps> Ptych! Ile ty masz pieniędzy? Idę cię okraść.
No nie, no zostaw moją mamonę, no to.
No dawaj, jeden na jeden.
Ej, a mam prośbę, weź bądź moim ochroniarzem, ja muszę iść kupić sobie nowe rzeczy.
Dobra, to, to idę, idę, idę cię ochronić. Ej, już właśnie masz, stary, wjazd na chatę.
No to, jak ty chronisz mój bank?
Dobra.
No nie będzie wypłaty, no.
<laughs> Nie zdążyłem, właśnie miałem pójść, ale nie zdążyłem. Ej, te do mnie też wbijają. Eś, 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 dobrze.
No i dobrze, bardzo dobrze, karma wraca.
I teraz słuchaj, idę rozwinąć prawie, no chyba tak, przedostatni level, dobrze.
Cześć, cześć, cześć.
I zostanie nam już tylko do rozwinięcia ten Amethyst Dropper.
Oho.
Dzięki niemu będzie można pójść dalej. Ale najpierw rozwinę chyba ten conveyor, tak mi się wydaje.
Ja już to zrobiłem i to jest w porządku, w sumie bardzo szybko leci.
Tak, dużo ci to dało? Dobra, to ja teraz to rozwinę właśnie tak samo. I będzie git. Iś, odbieram. Okej, odbieram i chyba... A czekaj, chyba potrzebuję jeszcze pięć tysięcy, uwaga. Mam, dobra. Idę rozbudować ten conveyor cały, żeby tutaj nam szybciej to chodziło.
Dobra.
Iś.
To rozbuduj, bo to jest fajne, bo wtedy szybciej ci leci, nie?
Uuu.
To jest, to jest potrzebne.
Ej, tak, tak szybko teraz lecą. O nie, alarm, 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 wjazd na chatę robi tutaj nasz złodziej. Ja proszę stąd zejść, proszę stąd zejść, to jest moje.
Złodziejasze.
Proszę nie dotykać. O, dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia. A ja sobie hajsik odbieram i co? I zbieramy teraz na kolejne pięterko za chwilę. Jeszcze zanim kolejne pięterko odblokujemy, to musimy ostatni ametyst tutaj kupić. No i pięknie, i teraz pa... O, wypadły aż trzy, lol. E, spójrzcie, czterysta dwadzieścia pięć tysięcy trzeba zrobić. No sporo pieniążków.
Ile mamony, nie? Bardzo dużo.
Tak. Ale zobaczymy, widzowie, na pewno tam na górze będą jakieś mega mocne rzeczy. A jakie? No właśnie, jakie tam mogą być rzeczy? Zobaczymy za chwilę.
Hmm, właśnie.
O, zarobiłem!
Ej, faktycznie!
<laughs> Dobra, zobaczymy.
Ej, muszę to zobaczyć.
Ostatnie piętro chyba to jest. Uwaga. Są schody!
Dobra.
Idę na górę. Wow, co to jest? Mam strój biznesmena! What?
To czekaj, jak to z biznesmena?
No zobacz, garnitur normalnie. Nie wiem, jak go ubrać.
Ej, a można go założyć?
Ja bym chciał go założyć. Dawaj mi ten garnitur, ja muszę go założyć.
Hmm, chyba się nie da, niestety.
<gasps> pięćset dwadzieścia pięć tysięcy muszę zrobić.
Wow!
Ja nie mogę, ile pieniędzy. Ty, a jak to wygląda z zewnątrz? Wow, to będzie jakieś kolejne logo. Ej, fajnie się zapowiada.
Chyba tak, no.
Ty tylko rozwijaj, bo ty już masz trzysta tysięcy.
Już czterysta.
Uuu. O, już czterysta. Ej, dobra, ty jesteś bogaty, ty. To co, drugie piętro robisz kolejne?
No.
Tak.
No już pewnie, już mam zrobione.
Już masz zrobione, yo! No i pięknie. Dobra, to my też w takim razie teraz zbieramy na tamten konweyor.
Ile tam potrzeba?
Eee, pięćset dwadzieścia pięć chyba.
pięćset dwadzieścia! O ja! To jest tyle mamony.
No, masakra, mega drogie.
Ale damy radę, nie?
Ale damy radę, dokładnie.
Hmm, ej, mam to i pomysł.
Co? Co tam?
Może ym, wezmę u ciebie lokatę na fajny procent i mi chcesz mamonę tutaj zebrać.
Eee, no dobra, to proszę tutaj zostawić pieniążki. Na pewno pan nie zobaczy.
Ym, dobra, zostawiam.
Na pewno.
Ej!
Eee,
<laughs> Mój miecz! Dobra, już mam.
Ej, czekaj, a tutaj dać to?
Ej, nie!
O! Ej, to leci?
Co się stało?
Nie, nie leci w tamtym kierunku.
Nie.
Myślałem, że będzie leciało. Ej, zabrałeś mi baseball, jaki mam być moich złodziej!
<laughs> No dobra, masz, masz!
Nie, złodziej mi ukradł baseball!
No chodź szybko, dam ci go.
To dawaj mi baseballa.
Masz baseballa, będziesz nim bił.
Aaaa! No dobra, masz szczęście, masz szczęście.
Ej, czekaj, czy nikt mnie nie kradnie? Nie, nikt nie kradnie.
Ja, do czasu. Jak tam dostanie telefon złodziej od Tojtosława. <laughs>
A, tu też nakablować też na mnie, tak? Tutaj konkurencja widzę.
Może tak.
Tutaj y, twój, twój bank chce ze mną konkurować.
<laughs>
No dobra, zobaczymy.
Dobra, odbieram, mam nadzieję, ostatni raz. Tak, i idę tworzyć The conveyor, no.
pięćset osiemdziesiąt kasy.
Ja chcę dobić mój milion tutaj pierwszy.
Ej, pójdę do ciebie, wiesz? Pójdę do ciebie, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Okej.
Ej, właśnie miliona jeszcze nie miałeś.
Będzie normalnie, stary, normalnie na pewno. O, no, typowo. Ej, ale tutaj jest mniej teraz rzeczy.
To co tam będzie?
Tutaj jest teraz money machine, maszyna do robienia kasy.
Ej, a tu?
Stary.
Czy ma nie machine? Tutaj wall, wall. Okej, czy tu...
No, zwykłe ściany, ale ściany po osiemset, ten, po czterysta tysięcy, ja nie mogę.
Uh-huh.
Dobra, pięćset pięćdziesiąt koła, damy radę, uzbieramy to.
Damy radę już na luzie, no.
I to jest, widzowie, ostatni konwejer, który będzie dosłownie tworzył nam pieniądze.
A może właśnie nie ostatni, stary, może to będzie, wiesz, początek, potem będą jeszcze bankomaty może jeszcze jakieś.
Mamonę. Uuu. Ty, jakby bankomaty wypadały, to by ciekawe, ile one by dawały, nie? Jo.
No, ej, dobra, ej, zobaczymy, musimy to przetestować, nie? Trzeba oglądać do końca.
Dobra. Okej, jeszcze ostatnie szesnaście tysięcy, uwaga. Mamy to! Idę sprawdzić.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Tytosławie, czy to pana bank?
Yy, tak, to mój bank. Zapraszam na górę, jeżeli pan chce zobaczyć, co to są prawdziwe pieniądze.
Chcę, chcę, chcę zobaczyć, właśnie po to przyszedłem zobaczyć, bo mój bank nie funkcjonuje tak dobrze.
<laughs> Dobra. Jest! Stary!
I co to?
Nie ma nic innego! To jest, czekaj.
Czekaj, co?
To jest ostateczna machina, stary.
Ale... Ej, leci kasa!
Zobacz, prawdziwa kasa! Leci na sam dół.
Ej, zielone! Mamona!
Jestem bardzo ciekaw, ile to nam da pieniążków. Ta jedna mamonka tutaj. Ej, ale bardziej się tego nie da rozwinąć, naprawdę? Choćby przyspieszyć.
No co ty gadasz?
Ej, zobacz! <gasps> Patrz, za dwa miliony do kupienia jest ten bunker suit.
Bunker Sweet.
W sensie sweet, sweet, że za, wiesz, że za, założyć to można.
Okej, okej.
Ej, lol.
No wiadomo.
Dobra, sprawdźmy na to ten pieniążek, ile nam da, bo to muszę sprawdzić na pewno. Okej, czy on tutaj zleciał już? Prawdopodobnie tak, dobra. Ej, tak, leci, leci, leci. Dobra, ja muszę być tego świadkiem, jak on tutaj spadnie.
To odbierz przed, odbierz stary kasę przed i jak wleci ten, to, to, to będziesz wiedział ile.
O, dobra. Dobry pomysł, dobry pomysł. A on tutaj już leci, czy jeszcze nie?
Ja już tu czekam, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze czekam.
Dobra, obserwuj, stary, ja odbieram kaskę.
Powiem ci, kiedy poleci. Patrzę, stary, z metra.
Ej, stary, odebrałem i tak dwieście tysięcy, więc bardzo dużo. Okej. O, leci!
Okej, leci tutaj.
Nie, to nie ten. Dobra.
Nie, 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 to nie ten.
Zaraz będzie, zaraz będzie. Nie, no gdzie on jest?
Diaksy, diaksy.
Halo! <laughs> Jest!
Jest, leci! Dawaj!
Jest, dobra, odbieram! O nie, akurat jeszcze leci ten ziomal tutaj.
Śledzimy jego drogę, śledzimy jego drogę.
Dobra.
Walić tego gościa, walić tego gościa, stary, leci już, zaraz będzie.
Dobra. Odebrałem.
Odbieraj. Czekaj, czekaj.
Okej, jeszcze raz odbiorę.
Odbieraj.
Okej.
Okej, dawaj teraz.
trzysta piętnaście tysięcy i uwaga, trzysta piętnaście tysięcy, odbieram.
I teraz. I...
Ej, sto tysięcy on daje!
To koła!
Co?
Ej, to mega dużo, stary, to naprawdę już koks.
O, tak! Ogromna ilość, patrz, kolejny leci. Dobra, zaraz tego też odbiorę. I ja nie mogę, dobra, odbieram. Mam czterysta sześćdziesiąt tysięcy, a teraz będę miał pięćset sześćdziesiąt tysięcy, on sto koła daje.
Ej, ale kozak.
<laughs> Jeden pieniążek tyle daje, co jest?
No. Niesamowite.
No mocny na maksa. Idę sprawdzić teraz, stary, e, zrobić tutaj e, ścianę przed nią, jak wygląda, uwaga. O, dobra, tu stary chyba jest ostatnia ściana. Nie no, nie może być kolejnego piętra, po prostu nie może być.
No wygląda, jakby mogło być, ale chyba nie ma.
Dobra, sprawdzimy potem, bo teraz te pieniążki będą tak szybko wpadały, że to jest niesamowite. Sprawdźmy, jak to wygląda od góry. Ja nie mogę!
Mamona.
Ej, fajnie wygląda. Dobra.
No?
Idę w takim razie odebrać i sprawdzić, ile na mnie pieniążków teraz czeka. Uwaga! O, czterysta tysięcy na mnie czekało!
<laughs> W sekundę, nie?
<laughs> Jaka masakra.
Niesamowite.
Ej, te dwa miliony zarobię na pewno w takim razie na ten outfit naszego bossa. Hehe.
Na pewno, na pewno.
Mm, dobra, tylko na początku outfit nie może być bez skończonego naszego banku, więc zrobię na początku ściany i sprawdzę, jak będzie to wyglądało ze wszystkimi ścianami. A my odbieramy hajs. Odbieramy hajs, mamonę! Oj, pan by chciał teraz tutaj coś obrabować, bank pewnie, co? Nie, tutaj są za wysokie progi.
No.
Patrz, stary, pierwszy milion!
Słuchaj, no ja też bym chciał.
Yo!
<gasps> Jesteś milionerem oficjalnie.
Oficjalnie mam na koncie milion dolarów.
No, no przyszedłem z gratulacjami, panie Tojcie, tutaj serdecznie gratulacje od pobliskiego banku.
O, dziękuję. Ja jestem trochę zajęty na górę, na górze wykańczaniem mojego banku do końca, wie pan? <laughs> Ej, już została ostatnia ściana, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. Czy będzie jeszcze jedno piętro i musimy zarobić koniecznie na ten tutaj wypasiony outfit.
Musimy, no.
To musi być na pewno coś fajnego. Dobra, stary, idę teraz tutaj i odbieramy.
No. Będzie gigachat Toys, nie? Gigachat Toys.
O, giga, giga, dobra, trzysta sześćdziesiąt tysięcy, więc zaraz, za chwilkę, jak ten dolar tutaj jeszcze spadnie.
Jeszcze stówę, nie? sto, sto dziesięć chyba.
E, tak, tak, zaraz będzie stuwa i w ten sposób odblokujemy ostatnią ścianę, uwaga. Mamy to!
O, starczy ci, starczy ci, no, na pewno.
Idę, stary, idę, stary, na ostatnią ścianę i jak to będzie wyglądało? Czy coś jeszcze trzeba będzie zrobić? To mnie tak ciekawi normalnie, że ja nie wiem. Okej, kupiłem.
I co?
I stary został... Ty- e, nie, jest dach, jest dach, tak, zrobił się dach.
Jest dach, czyli mamy to.
I zostało dwa miliony do zarobienia tylko. Okej. No w sensie tylko, no trochę, trochę to, to zajmie na pewno, ale...
Trochę jest.
Ale te pieniążki po sto tysięcy dają bardzo dużo, więc już mi się to podoba. O, już mamy dwieście tysięcy, więc jeszcze, jeszcze, jeszcze tak chwilkę.
Nie, nice.
A sprawdźmy, jak to od góry wygląda właściwie. Jaki ten! Dach ładny.
Ej, mega ładnie, nie? Ładnie to wygląda, strasznie ładnie.
Rasowy bank, byczku.
Ja idę się przejść po dzielnicy, zaraz będę.
E, dobra, to zawołaj klientów jakiś, bo tutaj na pewno będzie fajnie, jak dostałbym hajs na zrobienie tego e, garnituru. A my i zobaczymy, ile mamy. Dwa miliony równe!
<gasps> Uuu, równo!
O!
Jak ty to zrobiłeś, nie? Że tak równo wyliczyłeś.
No stary, ale wyliczone, nie?
Ale patrz jaka sumka!
<laughs>
dwa zero i sto tysięcy, nie?
Tak, tak, dobra.
Tam dziesięć tysięcy, sorry.
dziesięć, ale pa, i tak odbieramy, stary.
<laughs>
Bankier Suite.
Czekaj, już biegnę, dawaj, kupuj.
Garnitur!
Ja, proszę pana!
Wygrałeś!
Jestem prawdziwym bankierem! Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
No i gratulacje, no pięknie.
E, dzień dobry, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, bardzo mi się tutaj podoba, bardzo mi się podoba. Proszę pana, e, może pan byłby zainteresowany założeniem konta bankowego w naszym banku?
Mm, wie pan co, niestety, ale jestem również właścicielem innego banku, trochę gorzej prosperującego.
Mhm. E, jak to innego banku? Przejmuję inny bank. Idę do innego banku przejąć, ją, przejąć go jak najszybciej.
Ale, ale, ale zamknięte, my mamy lasery.
Ale mam garnitur. Ale mam garnitur i mogę.
No dobra, dobra, proszę. To jest już pana bank, oddaję go.
Dobra, dzień dobry. E, dobra, hajsik, hajsik, dziękuję bardzo, proszę pana. E, wszyscy mieszkańcy zapraszam do mojego banku nowego.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.